Drugi film z Outlasta. W poprzednim filmie włamaliśmy się tutaj do tego domu dla obłąkanych i spotkaliśmy już paru świrów. Było parę akcji, kiedy się wystraszyłem, a wam widziałem, że na YouTubie się film spodobał, także bardzo mi miło, będziemy kontynuowali serię, mimo że się bardzo boję, ale możecie przynajmniej się odwdzięczyć kciukiem w górę pod filmem, a nowe osoby standardowo zachęcam do subskrypcji, do zostawienia dzwonka i lecimy. Teraz tak, tam były zamknięte kraty, za którymi siedział jakiś gość na wózku. Tam jest pokój ochrony, do którego mamy się dostać, ale nie mamy karty magnetycznej. Mm, tutaj z tego co pamiętam wchodziłem. Tak, tu są drzwi otwarte, tutaj wchodziliśmy. Ej, ale tam jest przejście dalej, czy ja tu byłem? Bo kojarzę, że tutaj wchodziłem, ale czy ja byłem w tym przejściu? Czego w ogóle nie zauważyłem. Ogólnie... O, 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 mamy tu coś, co to jest? Mm, notatki? Nie. Ośrodek badawczy, przebieg leczenia. A to kolejna, kolejne tam dowody jakieś. Ej, czekajcie, jak się włączało noktowizor? O, F, dobra. Miejmy przygotowany, bo ja tą kamerę to i tak wyciągam tylko wtedy, kiedy... Kiedy chcę sobie oświetlić yy, ten... drogę, no bo nie będę wiesz, przecież nagrywał tych świrusów, wyrąbane mam. A tu jest przejście za te kraty, jest ten gość na wózku. Dopiero zacząłem grę, więc się jeszcze nie boję. Ale coś czuję, że to się może zaraz zmienić. Pisaliście mi, że ta gra nie jest straszna, dla mnie jest cholernie straszna. Nagram cię na YouTube'a, ziomek. Dobra, nie świruj. Ej, boję się, boję się go, nie? On zaraz tu wyskoczy na mnie. Pa. Jaki świr. <gasps> Co jest? A oni tak siedzą i oglądają ten telewizor. A wy jesteście niebezpieczni? Wywalone we mnie mają. Pa, jakie kajdanki w ogóle, tak jakby. Ten, jaka morda rozpruta. Ja pierdzielę, mogę go nagrać? O kurde, co im się tu działo? To chyba jakieś eksperymenty na nich przeprowadzali mocne. I ta muzyka mi się w ogóle nie podoba. Ten jak skulony tutaj przygnieciony, nie, masakra, nie? Ej, boję się, ja nie chcę w to grać. Czemu wam się musiała spodobać taka seria? Czemu wam się nie mogło spodobać coś normalnego, widzowie? On tu tak siedział? Nie wiem, chyba tak siedział. Tu jest wyjście, no ale raczej wątpię, że będzie otwarte. A podświetlmy sobie. No i tak tam nic nie widać. Dobra, idę dalej. Zbroja obsa, <laughs> nie chcę go spotkać, proszę, nie chcę go spotkać. Niech ta gra się po prostu zakończy spokojnie. Niech po prostu ten gość ucieknie i nic się złego nie stanie, nie? Ja będę happy. <clears throat> Ty, aha, jak coś to będę mógł się tu pod biurko chować, patrzcie. Ej, jest karta magnetyczna! Nie, są baterie. Dobra, ale baterie też są zarąbiste. Już myślałem, że kartę magnetyczną znaleźliśmy, niestety. To jeszcze nie to, to jeszcze nie to. W ogóle ciekawe, ile to ma pięter, bo wyglądało na ogromną budowlę. A my jesteśmy chyba na... dopiero z dwa piętra ogarnęliśmy. Karta magnetyczna do pomieszczenia ochrony. I wiecie, co jest najgorsze? Wcale nie to, że znaleźliśmy kartę, bo to jest najlepsze. Ale najgorsze jest to, że było zapisywanie w dolnym lewym rogu. To nigdy nie wróży nic dobrego, nie? Nie chcę stąd wychodzić. Okej, gość na wózku jest. Ale wiecie co? Ja się obawiam, że on teraz... Coś, coś będzie nie tak z tym gościem na wózku, albo z nimi, nie? Coś będzie nie tak, zaraz będzie jakaś akcja. Ja se przyciszam słuchawki delikatnie, czekajcie, nie? O. Bo ostatnio ja się nawet nie boję tak, że wiecie, że zobaczyłem jakiegoś wiszącego trupa. W tam w dziesiątej minucie czterdziestej piątej sekundzie poprzedniego odcinka. Ja się wystraszyłem, że tak nagle dźwięk i to wszystko, wiecie. Aaa! Czekaj! Ło! Wiedziałem, że coś będzie nie tak. Ło! O kurde! Zawał serca! Ty śmieciu! Dobij go! Buta na ryj! Dwu! Tfu! Co za pieprzone świry! Wiedziałem, że coś będzie nie tak. Nienawidzę grać w horrory! Ostatni horror, serio, nawet jakby to zrobiło... Nie no dobra, jakby to zrobiło dziesięć tysięcy wyświetleń ta seria, to... No to bym yy, poświęcił całe swoje zdrowie psychiczne, nie? Ale kurde, ja już nie chcę grać w żadne horrory. Nigdy żadnego horroru nie przeszedłem. Teraz musimy się wrócić tam, do tego pomieszczenia ochrony. Ile już czasu? pięć minut odcinka, dobra. Uff. Spokojnie, Forest. dwadzieścia pięć procent filmu już za tobą. Jeszcze tylko trochę się pomęczysz. Tam było te pomieszczenie ochrony, ale tutaj też ten świr biegał! Zostaw mnie! I znowu. Aż mam déjà vu z poprzedniego filmu, nie? Też tutaj siedziałem i potem bałem się wstać. Ale z tego co pamiętam, to on tu wtedy nie wybiegł. Ja pierdzielę, czemu się ten straszny moment musiał zacząć? Dobra, idę dalej. Najgorsze jest to, że się bić nie mogę. Jakbym się mógł bić, to bym się tak nie bał. Wziąłbym jakąś kosę czy coś. Czekajcie, wiecie co? Otwórzmy trochę te drzwi. Jak coś, to będę tu spierdzielał szybko. Ło, myślałem, że tu ktoś jest, a to zwłoki. Słuchajcie, jakbym mógł się bić, wziąłbym jakąś kosę czy coś. No i byśmy się fajcili. Dobra, otwieraj to, mordo. I zamykaj, zamykaj od razu za sobą, zamykaj to. I co, on tu już nie wejdzie, nie? Nie wejdzie, bo musi karty użyć. A obstawiam, że nie ma karty, dobra. Jest martwy strażnik. Czekajcie, kupię sobie trochę czasu i się napiję.
Hasło, hasła nie znamy. Tutaj jest klawiatura, podświetla się, więc prawdopodobnie coś z nią będzie. Ale ja bym chciał zobaczyć te kamery. Aha, a czyli ja będę mógł z tego pomieszczenia pewnie korzystać i przychodzić tutaj patrzeć, gdzie oni się poruszają i tak dalej. I na podstawie tego tam podejmować jakieś decyzje. Zaraz kliknę tą klawiaturę, spokojnie widzowie. Zobaczmy, czy kogoś tu widać. No, wygląda pusto. Tutaj ten gość na wózku chyba siedział. Nie, tu inny wózek przy schodach w ogóle. Aha, tu jest to zejście. Dobra, nieważne, kliknijmy klawiaturę. Już ta muzyka mi się nie podoba, nie? System bezpieczeństwa. Accessing Security System, czyli logowanie się do systemu bezpieczeństwa. O, idzie, idzie, idzie! Patrzcie! Jak w kamerę się... <gasps> O nie, on wiedział, że ja tu jestem! Zrestartuj generator w piwnicy. Schowaj się w szafie, nie podejmuj walki. Dobra, włazimy tu. Idzie, idzie, idzie. Ej, ale on mnie chyba nie znajdzie w tej szafie, co? Ty! Ale Hulk pierdzielony! Ja tu karty potrzebowałem, a chłop sobie ten. Byłeś tu prosiaczek, znajdę was wszystkie suki. <laughs> Ale świr! Ja pierdzielę, jaka kupa mięsa. Wygląda jak gruby mutant z The Foresta. Jak się jeszcze spojrzał. <laughs> Haha, fuck you. Ja może wyjdę i go teraz od pleców na, nawalę. Dobra, chyba się nie cofnie, co? Jest taki problem, za chwilę wyjdziemy, ale jest taki problem, że z jednej strony wolę mieć przyciszone słuchawki, żeby się za bardzo nie wystraszyć, a z drugiej strony, jak mam za cicho, to nie będę ich słyszał, gdzie idą, nie? Dobra, wyjdźmy. <clears throat> Jak coś, to spierdzielam stąd. Okej, on poszedł w tamtą stronę, więc ja się chyba mogę cofnąć. Pierdziele, czemu tu musi być tak ciemno? W sumie po coś mam ten generator. Okej, tu się drzwi otworzyły. Patrzcie, one były wcześniej zamknięte. Czemu ja muszę do piwnicy schodzić? Nie chcę. Nie chcę tego robić. Tu jest zamknięte na kluczyk. Nie chcę przechodzić przez takie szczeliny, nie? Zapisywanie, nie. Nie, nie może być nic gorszego w tej grze niż zapisywanie. Jakieś dokumenty. Jak jest zapisywanie, to nigdy to nie wróży nic dobrego, widzowie. Pierdziele, dobrze, że ta seria tylko raz na dwa dni.
Ta muzyka też jest do dupy, w ogóle mi się nie podoba. Jeszcze wiecie, co jest najgorsze? Spacja, aby przeskoczyć obiekt. Najgorsze jest to, że te baterie się kończą. Co to było? Tam ktoś jest. Dobra, uciekamy. Mam się tu gdzie schować? Kurde, kolejne trupy. Ten wisi bez ob- z obciętą głową. Ile jeszcze czasu? Dobra, pół odcinka, może wytrzymam te dziesięć minut dla was. Drzwi mi się ruszają, ruchom dwie pompy ciepła. Czekajcie, tylko jeszcze się szybko tu rozejrzę. Tu są jak coś jakieś drzwi. I tu też są jakieś drzwi. Nie wiem, czy powinienem najpierw je otworzyć, czy najpierw uruchomić te pompy ciepła. Wiecie co? Spróbujmy najpierw z tymi drzwiami. Może tam znajdę jakieś baterie czy coś. Dobra, zamknięte. No to obstawiam, że tamte też będą zamknięte. <laughs> Ja pierdzielę, nie chcę tego robić. Uruchom dwie pompy ciepła i bezpiecznik, aby zrestartować generator. Aha, czyli i tak jeszcze tego nie mogę kliknąć. Dwie pompy ciepła. Ja pierdzielę, a tu nie ma tych pomp ciepła przypadkiem? Co to za rury? Bateria jeszcze mi się powoli kończy. Mam nadzieję, że pamiętam, jak się ją wymienia. A tu jeszcze mam drzwi, patrzcie. Otwarte, nie no, chyba bym wolał, żeby były zamknięte, tak szczerze. Są szafki. Naciśnij, aby się ukryć. Ale na razie nie mam przed czym. Nie wiem, czy powinienem już... Wiecie co? Wymieńmy baterię. Wymieńmy, bo nie chcę potem mieć niespodzianki przykrej. A tutaj już znalazłem kolejne, także... Na razie chyba mam całkiem sporo, tym bardziej, że gram na trybie trudności normalnym. Czemu jest taka muzyka, jak się nic nie dzieje? Zaraz na pewno się... Pump room, czyli tutaj będzie pomieszczenie z pompą. Kurde, nie chcę tu wchodzić. Pierdziele, mówiłem wam, widzowie, że ja się do horrorów nie nadaję. Zamknijmy te drzwi. No ale zamknij powoli. No dobra, trzaśnij, masz. Trzaśnij se. Najgorsze jest to, że jeszcze muszę na czas to wszystko robić. Dobra, jest pompa ciepła. Wiecie co, odpalamy tamten generator, tylko że było dwie pompy ciepła. A ja na razie otworzyłem jedną. Ło, ej, wszedł tu, szybko jakaś szafka. Nie. Ej, znajdzie mnie tu czy nie? Mogłem pod łóżko, ale już nie było czasu. Ej, patrzcie, nie widzi mnie.
Aaaa! Dawaj tą pompę, dobra, nieważne. Idziemy tam, tam była szafka. Nie! Idzie za mną, idzie za mną, idzie za mną. Ładuj się do szafki. Ej, widział mnie czy nie? Ja pierdzielę, ale akcja! Ale go za plecami porobiłem. <laughs> Ale mógł mnie widzieć, na stówę mnie widział, no jest debilem, jak mnie nie widział. Nie, no na stówę mnie znajdzie w którejś szafce. No przecież widział, jak tu wchodzę. Otwo- otwiera szafki? Kurde, chyba jestem znaleziony. Nie ma tu koteczka. <laughs> Jeszcze mi kamera pyka, co tak szybko się te baterie kończą? Aha, w sumie tutaj nie muszę jej używać. No ta, one mi się szybko kończą, bo ja teraz cały czas muszę sobie oświetlać drogę. Dobra, poczekajmy spokojnie, niech on stąd pójdzie. Ej, a czy w tym pomieszczeniu nie powinno być drugiej pompy ciepła? Bo były właśnie dwa drzwi. Dobra, wyjdźmy. Widzę go tam. Gdzie jest druga pompa ciepła? Robimy tak, walimy w to i uciekam jeszcze raz do szafki. Bo on tu prawdopodobnie teraz wróci, bo zwróciłem jego uwagę, tak mi się wydaje. Teraz tak, trzeba to jakoś rozsądnie zrobić. Trzeba jakoś... Mam dwie pompy ciepła uruchomione. Zostało kliknąć ten przycisk na środku. Muszę jakoś go wym... Jest tu! Nie słyszał kamery przypadkiem? Muszę jakoś kliknąć szybko ten przycisk na środku i uciec. Tylko że nie wiem gdzie, no chyba na górę. <laughs> Ja nie chcę. Poleciał prosto do nieba. Chłopie, odpuść sobie. Szczerze, jakby to było prawdziwe życie, to ja bym w tej szafce siedział z szesnaście godzin, tak dosłownie, nie? Wolałbym siedzieć długo, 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 za długo, aż już tam bym był fest wodny, głodny i odwodniony, a dopiero wtedy bym próbował wyjść. Ale dobra, lećmy dalej, bo obawiam się, że tutaj niestety nie mam za dużo możliwości. Czekajcie, wymiana baterii szybka. Szybko się zużywają te baterie, nie? I zlokalizujmy, gdzie on poszedł. Tam. Patrzcie, wraca się. Jeżeli się oddali... I chyba się oddalił, bo go nie widzę. Dobra, no to szybko to klikam. Kurde, boję się, że będzie trzeba uciekać zaraz, nie? Uruchom dwie pompy ciepła i główny bezpiecznik. Dobra, tylko gdzie jest główny bezpiecznik? Wiecie co? Najprawdopodobniej jest tam, gdzie on tam poszedł, nie? No, założę się. Chyba że tu jest główny bezpiecznik. Ale wątpię. Nie, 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 raczej tu nie ma głównego bezpiecznika. Raczej będzie tutaj. Aaaa! Zostaw mnie!
Do szafki! Kurde, że się na niego natknąłem. I co? Nie, no nienawidzę, jak w grach typu horror jest bicie serca, nie? Nie może być nic gorszego niż bicie serca. Niech on tu przyjdzie, niech on mnie poszuka, niech on se pójdzie. Tylko gdzie jest ten główny bezpiecznik? Jest, dobra, szuka mnie. <clears throat> Obok mnie otworzył szafkę. Ej, on kiedyś mnie trafi w końcu, nie? On kiedyś otworzy szafkę, w której ja będę. To tylko kolejny duch. Chłop ma jakieś zwidy na bani, nie? Chłop jakieś duchy widzi. Kurde, nie, jakie ja nie chcę się tu z nim wymijać. Poczekajmy, niech on znowu pójdzie do tych drzwi. Dobra, wyjdźmy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Kamera, akcja. Najgorsze jest, że ja go tu nie widzę. Ja nie wiem, czy on poszedł tam, czy gdzie on poszedł. Nie, jest, jest, jest znowu, no kurde. No właśnie! Najgorsze jest to, że ja nie, nie wiem, jak ja mam go wyminąć i nie wiem, gdzie jest ta pompa ciepła, czy cokolwiek to jest. Bezpiecznik główny. Przez co ja się wychylę nos z tej dziury, no to on tutaj przychodzi i mnie goni znowu. Widzowie, jak coś... O, otwiera jakieś tu szafki. Jak coś, widzowie, to dajcie mi jakieś porady, jak ja mam to zrobić, bo nie wiem, czy mi się to uda ogarnąć w tym odcinku. No jeżeli to się jeszcze parę razy powtórzy, że ja nie mogę po prostu wyjść z tego pomieszczenia, bo on tu cały czas siedzi, no to poczekam, dodam ten odcinek i mi napiszecie, co mam zrobić. Ale mój cel jest taki, żeby właśnie ogarnąć ten prąd. Jakby udało się ogarnąć ten prąd, to już byłbym na ten odcinek spełniony, nie? Poczekajmy jeszcze dłużej, może on musi znowu się wrócić, może on ma jakiś taki schemat, że się porusza między jedną pompownią, drugą pompownią, a potem wychodzi. Tylko jak ja mam go wyminąć w tym czasie? To jest posrane dla mnie. Ej, tu mógłbym się też za tym teoretycznie schować. Też mnie nie powinien znaleźć. Przecież wolałbym nie ryzykować aż tak. Spróbuję go namierzyć znowu, ale go nie widzę. Tutaj go nie widzę. Baterie się... Idzie tam, idzie tam. No ale co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić, jak on sobie tu chodzi? Dobra, wiecie co? Zrobię ostatnio, ostatni pomysł, jaki mam. Czyli... Zajebał mi. Jolo, biegnę. Biegnę na jolo. Biegnę na jolo. Escape. Uciekamy na szybko.
Zamykam drzwi za sobą, to mi zawsze kupi trochę czasu. Do szafki. Okej, udało się, patrzcie! A, dobra, nie musicie mi pisać, coś mi się udało ogarnąć. Coś mi się udało, kurde, sprogresować. I tak coś czułem, nie? Jak już za drugim, trzecim razem on cały czas za mną czekał, to coś tak czułem, ale co to było za walenie? On tu jest. Znajdzie mnie czy nie? Niech mnie nie znajdzie, proszę. No i znowu obok mnie. Kurde, ja tu mam szczęście, nie? Ciekawe, czy to jest tak zrobione w tej grze, że... Ciekawe, czy to jest tak zrobione, że on zawsze otworzy szafkę obok mnie, czy... Czy po prostu to jest losowe i że raz może mnie trafić, a raz mnie nie trafi. Poczekajmy, niech się oddali, nie? Jeszcze na spokojnie. I tutaj nie wiem, czy nie było jakiegoś przycisku, bo ja biegłem tak na jolo. Miałem tam parę ścieżek do skręcenia, pobiegłem sobie na jolo. Ale wydaje mi się, że tutaj coś było do kliknięcia. I co? Miałem tu coś? Mogę tu coś kliknąć? Jest jakaś wajcha, patrzcie. Główny bezpiecznik. I mam tu coś jeszcze. Kolejne baterie, jest. Dobra, bo mi się już kończą. Wymieńmy szybko. Trochę może za szybko wymieniam nawet te baterie. Ale szczerze nie chcę. Aaaa, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. No nie, no kurde, no daj, <laughs> dajcie mi stąd wyjść. Nie, ja nie, wymieniam trochę szybko te baterie, ale nie chcę mieć sytuacji, że on mnie będzie gonił i mi zgaśnie światło. Bo to by było najgorsze, co mnie może spotkać. No proszę, nie znajdź mnie. A jak coś, to walę długą. Dobra, jebać cię. Chuj ci do dupy. Spadam. Nie wiem, czy dobrze biegnę nawet. Nie, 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 nie. Szybko. Kurde, ślepy zaułek. Dobra, robimy tak. Nie, znalazł mnie. Ło. Dobra, uciekamy dalej. Trzeba było tu skręcić. Okej. Jest! Jest to główne pomieszczenie. I tutaj szybka dzida do szafki. Zdążyłem? Jak zdążyłem, to to mamy, widzowie. Jak zdążyłem, to cel na odcinek wypełniony będzie. Dać mu tylko teraz pójść. Dobra, jest tutaj. Znowu złą szafkę otworzy, bo już za daleko poszedł. Tak myślałem, dobra. Dać mu tylko odejść. Jak będę widział, ja teraz jak on wyjdzie z pokoju, to ja od razu go będę śledził, praktycznie zaraz za nim. I uruchomimy tą pompę ciepła. Znaczy pompę ciepła, no ten generator, nie? dwadzieścia dwie minuty odcinka, dobra, uruchomimy generator, jak będzie jakiś zapis, to wyjdę z gry. Zróbmy tak.
Wyszedł, wyszedł, dobra. Szybka akcja. Tu mnie nie zauważy teraz, nie? Dobra, widzi mnie, ale walić go. I tak to kliknę. Zapisywanie. Słuchajcie! Dobra, starczy. Starczy. Mam zapis gry, starczy. dwadzieścia dwie minuty odcinka, ale na mnie już widziałem, jak z maczetą chłop leciał, nie? Ja pierdzielę, nienawidzę gier survivalowych, widzowie, ale no kurde, raz na dwa dni mogę spróbować nagrać dla was odcinek, także za to poświęcenie łapka w górę się należy, subskrybujcie, zostawiajcie dzwoneczki i zobaczymy w następnym odcinku, czy uda się uciec. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.